Dzisiaj premiera kolejnego formatu właśnie z Twoim udziałem, formatu z Gosią Rozenek Majdan. Muszę Cię zapytać o Waszą relację. Czym Cię Gosia zaskoczyła, jak Wam się pracowało?
A Gosia jest tytanem pracy. Gosia jest naprawdę ciężko pracującą osobą, która wie, co ma robić i jest też osobą, która pracuje od wielu lat w telewizji i zna te formaty, zna ten schemat pracy. No, Gosia jest osobą, która jak sobie postanowi coś osiągnąć, postawi sobie jakiś cel, to uparcie do niego dąży i jest naprawdę bardzo mocno pracowitą osobą. Tego bardzo często nie widać i jesteśmy oceniani tylko za wynikową naszej pracy, a często to są godziny spędzone w samochodach, podróże, transfery, no i też długa praca na planie, a Gosia czasami potrafi wstać o 4 rano, żeby zrobić swój prywatny trening, bo bardzo zafascynował ją triatlon, także trenuje prywatnie z Robertem Zasuwa, ale tym bardziej program Pokonaj mnie, jeśli potrafisz jest też programem sportowym i no Gosia tutaj musiała bardzo dużo energii takiej fizycznej i też mentalnej poświęcić na przygotowania i pracę nad programem.
Z Robertem Zasuwa. Zauważyłaś, że właśnie Gosia włożyła dużo pracy, aby stać się sportsmenką podczas realizacji tego formatu, ale i tak mimo tej dużej pracy wiele osób ją krytykuje. Co o tym sądzisz?
Ja myślę, że osoby, które są na piedestale, zawsze będą poddawane krytyce, ale myślę, że Gosia zna swoją wartość i to ona wie, jak ciężko pracuje, bo tak jak mówię, ja jako sportsmenka też byłam oceniana po wygranej albo przegranej walce i nikt nie widział tych 3 miesięcy przygotowań do walki, nawet gdy była przegrana. Ja zawsze mówię, że osoby, które wychodzą do oktagonu albo finalnie już się pokazują w jakimś filmie, serialu czy reklamie, są osoby, które sobie zapracowały po prostu bardzo ciężko na to, żeby być w tym miejscu, gdzie są i każda praca, każdy zawód, każda, znaczy różne rzeczy i sytuacje mają swoją jasną i ciemną stronę. No, tą ciemną jest ta ciężka, ciężka praca i poświęcenie i naprawdę Gosia jest bardzo wartościową kobietą i chciałabym, żeby wiele osób spojrzało na niej jako osobę, która bardzo ciężko pracuje na to, co w życiu ma i na tą ekspozycję, bo naprawdę, naprawdę wymaga to ogromu poświęcenia i rezygnacji z przyjemności na rzecz odnoszenia sukcesów.